Są wyniki badań kierowcy podejrzanego o spowodowanie śmiertelnego wypadku pod Lesznem. Wstępne ustalenia policji potwierdziły się, był pod wpływem narkotyków. W ubiegłym tygodniu radni podczas trzydziestej ósmej sesji przyjęli dwie uchwały dotyczące bezpłodności, program naprotechnologii oraz przystąpienie do marszałkowskiego programu in vitro. Wnioskodawcy in vitro, radni Koalicji Obywatelskiej, chcieliby na ten cel przeznaczyć sto tysięcy złotych z budżetu miasta, ale kwota nie została zapisana w uchwale. Sprawa jest otwarta. O to, ile Leszno wyasygnuje na leczenie bezpłodności metodą in vitro, zapytaliśmy prezydenta Łukasza Borowiaka. Jeden mieszkaniec, jeden głos to największa zmiana w regulaminie budżetu obywatelskiego. Pojawi się też trzecia kategoria projektów, tak zwanych miękkich. Policja przygotowała dziesięć porad spisowych dla seniorów, wszystko po to, by dokonując obowiązkowego wypełnienia ankiety w ramach Narodowego Spisu Powszechnego Ludności i Mieszkań nie padli ofiarą oszustów. Strażacy podsumowali ubiegły tydzień, zarówno leszczyńskie jednostki, jak i strażacy z O S P wyjechali do dwudziestu czterech zdarzeń, trzy alarmy okazały się fałszywe. Inauguracja cyklu Książka na każdy temat, spotkania autorskie, gra terenowa i premiera trzeciego tomu Pułapek Czasu to propozycje Miejskiej Biblioteki Publicznej w Lesznie na najbliższe dni.